Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku informacyjnym odnośnie rozpoczęcia mojej nowej serii na mój kanał Gra Erika. No i na samym początku tego filmu chciałbym Wam powiedzieć jedną bardzo ważną informację. Nie chcę, żeby to oglądały dzieci w wieku 13, 14, 15 lat. Dlaczego? A dlatego, że ta gra jest po prostu bardzo brutalna i nie chcę, żebyście mieli potem przeze mnie głowę zniszczoną. Chodzi mi po prostu o to, że jest tutaj naprawdę kilka nieprzyjemnych scen, typu zabijanie, krwi i tak dalej, więc ogólnie odradzam wam, nie oglądajcie tego, bo tak jak wcześniej wam właśnie powiedziałem, nie chcę, żebyście mieli przeze mnie popsutą głowę. To jest gra dla dorosłych, a nie gra dla młodzieży. Więc ogólnie bardzo was o to proszę, zastanówcie się kilka razy, zanim będziecie oglądać tą serię. Wiem, co mówię, bo przechodziłem tą grę już kilka razy i postanowiłem, że nagram ją na swój kanał, ale no nie oglądajcie lepiej tego, żebyście potem mogli spokojnie spać w nocy. Kiedy się seria rozpocznie? Seria się rozpocznie, proszę Państwa, już jutro. Zapraszam Was bardzo serdecznie, bo po prostu gra jest naprawdę zajebista, bardzo krótka z tego, co też pamiętam. Nie wiem, ile będzie z odcinków z tej gry, 6, 7, 5, no naprawdę nie wiem, ale przypuszczam, że gdzieś tyle. No i chyba to wszystko z mojej strony. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia już jutro w pierwszym odcinku z gry Erika. Pa, pa.